Siemanko, jestem KamilatrixPL, a to jest mój e, pierwszy odcinek World of Tanks powtórka. No, teraz e, tak, nie będę na razie nagrywał filmików World of Tanks na żywo, e, ponieważ e, rozwaliłem komputer. E, rozwaliłem komputer, więc filmików na razie teraz nie będzie. E, mam plany nagrać coś, coś z Xboxa, ale właśnie będę nagrywał takie powtórki. I na przykład w tych powtórkach y, nie będę... Y, czasami nie będzie żadnych zarąbistych walk czy coś, tylko po prostu, żeby z wami pogadać. No, i tyle. To nie jest za świetna bitwa. Taka średnia, tylko chciałem powiedzieć właśnie o tym komputerze i w ogóle. Jak widać, nawet na powtórkach mam tylko dwadzieścia F P S-ów, więc nie jest za dobrze. Jak gram normalnie, to też mam tak dwadzieścia dwadzieścia pięć, więc yy, przy graniu masakra, jakbym miał grać i nagrywać. No. Dobra, w tej powtórce pokażę. Nie, to jest chyba tysiąc damage'a? Nie wiem, nie pamiętam. Jakoś tak. Jakaś taka średnia powtórka, tylko żeby wam oznajmić, że yy, właśnie nie będę teraz nagrywał za, za dużo. Mogę czasami może na przykład, na przykład tydzień albo dwa nie być odcinka, ale raczej tak się nie stanie. No. Tu taki odbiłem się tak leciutko. Ten A T dwa w ogóle nie był ogarnięty, a więc yy, pomyślałem, żeby to wykorzystać. No i właśnie tu e, lagi dają oznaki swojego działania. To akurat ten strzał e, ja zlamiłem, ale nie gra mi się najlepiej na tym. E, teraz gram w ogóle na laptopie, nie? No. Jest już jedenaście cztery, ja mam siedemset pięćdziesiąt damage'a, więc e, czterysta pięćdziesiąt, ja też gadam. Taka słabiutka bitwa, żeby wam tylko pokazać e, co i jak.
też powiedzieć, podzielić się z wami tym, że, że chciałem wam właśnie wytłumaczyć, że może nie być filmików przez chwilę. No, myślałem, żeby wsadzić jakąś lepszą bitwę, ale nie chciało mi się grać, chciałem wam to od razu powiedzieć. Więc, yy, no, to tyle. To jest chyba tysiąc dwieście damage'a. Nie jest za dużo. Tam chciałem jechać na tylko T jeden Heavy. I no, pojechałem, bo został ostatni, ale nie zdążyłem go dobić. Dobra, dziewięćset siedemdziesiąt dwa damage'u, bardzo słabiutka bitwa. Wsadzę coś e, lepszego jeszcze, ale na razie chciałem się właśnie podzielić z wami e, moimi informacjami. Dobra, narka.